Nie bądź niespokojny i nie zamartwiaj się, aby nie przyciągać do swojego ciała dolegliwości. Niepokój to czynnik biochemiczny, który wpływa na wydzielanie większej ilości adrenaliny, powodującej nadmierne pobudzanie systemu nerwowego. Stąd już tylko krok do choroby. Nerwowość w zasadniczy sposób szkodzi zdrowiu. Nie zamartwiaj się zatem, stale potwierdzaj, że jesteś zdrowy. Zachowuj spokój i pogodę ducha. Zmień swój sposób myślenia, aby twoje zdrowie wzmocniło się i trwało jak najdłużej. Po co zamykać się w sobie i myśleć o chorobach? Choroba pogłębia się przez nasze negatywne samopoczucie. Wyrzuć z siebie chorobę, wierząc w możliwość wyleczenia. Możesz się wyleczyć. Twoje zdrowie polepsza się każdego dnia pod każdym względem. Jeśli jesteś chory, nie rozpaczaj. Nie myśl o opuszczeniu życia, ponieważ byłoby to wstydliwym tchórzostwem z twojej strony. Znoś cierpliwie tę próbę i pamiętaj, że choroba jest najlepszym środkiem na oczyszczenie naszej duszy. Tylu ludzi cierpi bardziej od ciebie, a jednak wytrzymują i znoszą to bohatersko. Rób to samo. Nigdy więcej nie rozpaczaj. Bądź silny wobec trudności życiowych i nie zniechęcaj się, jeżeli cierpienie dotknie ciebie samego lub drogie ci osoby. Cierpienie oprócz mocy oczyszczającej sprawia, że wzmacniają się nasze wewnętrzne siły. Nikt nie może zakończyć roku bez zdania egzaminu. Nikt nie może postępować dobrze, nie przechodząc przez egzaminy natury, które sprawdzają, czy rzeczywiście umiemy być silni, znosząc bóle. Ty, który uważasz się za chorego i jesteś przykuty do łoża boleści, nie upadaj na duchu. Choroba nie jest złem, bowiem dzięki chorobie uwalniamy się od wpływu złych myśli, złych słów, złego postępowania. Znoś cierpliwie swą chorobę, bo przez nią oczyszcza się psychicznie twój organizm, twoja dusza, która może wydalać nieczystości jedynie poprzez choroby fizyczne.
Niech we wszystkim, co robisz, we wszystkich Twoich problemach będzie obecny świadomie Bóg. Zauważysz wtedy, że cierpienia staną się dla Ciebie doświadczeniem i nauką. Niech Bóg będzie w Twoich myślach, a życie przemieni się w hymn radości i chwały, ponieważ bóle ulotnią się jak ciemności, które znikną z pierwszymi porannymi promieniami słońca.